Witam Ciebie, Adam, z tej strony Szkolenia Branży Czystości. Dzisiaj kilka słów na temat szkoleń online organizowanych na platformie szkoleniowej praczeonline.pl. Są to przede wszystkim szkolenia w postaci wideo, instruktaży i materiałów teoretycznych. I taka kombinacja to jest najlepsza z możliwych form kształcenia. I to jest nie tylko moje zdanie, ale bardzo wielu osób i przede wszystkim tych, które przeszły kompleksowo szkolenia, wykupując dostęp do platformy szkoleniowej. To, co jest bardzo ważne, to, że wszystkie materiały są dla Ciebie na wyłączność. Możesz do nich wracać wielokrotnie w razie potrzeby. I tak generalnie w dużym skrócie, jeżeli chodzi o zalety szkoleń online do szkoleń stacjonarnych. Wiedza przede wszystkim przekazywana jest dokładnie w taki sam sposób, jakbyś była obok mnie. Wszystko jest bardzo dokładnie wytłumaczone i pokazane krok po kroku. Dokładnie wytłumaczone. Jak pojawiają się jakiekolwiek pytania, to zawsze możesz do mnie napisać wiadomość, zarówno na stronie platformy szkoleniowej, na dedykowanym czacie, na WhatsAppie, czy też w komentarzu na platformie szkoleniowej. Szybko otrzymasz odpowiedź. Możesz również zadzwonić zwyczajnie w trakcie lub spisując swoje pytania. Szkolić się możesz tak naprawdę w dogodnym dla siebie czasie. Na przykład każdego wieczora poświęcasz godzinę, dwie, trzy na to, żeby zapoznać się ze wszystkimi materiałami wideo, czy materiałami teoretycznymi. Tak jak wielu kursantów, którzy pracowali dotychczas na etacie, studiowali te materiały podczas swojej pracy, czy w biurze, czy gdziekolwiek tam sobie pracowali i spokojnie mogli kształcić swoje umiejętności. Jeżeli chcesz powtórzyć poszczególne lekcje, poszczególne techniki, spojrzeć raz jeszcze na to wszystko i posłuchać raz jeszcze poszczególnych technik prania, poszczególne procedury należy wykonać, możesz po prostu zwyczajnie sobie cofnąć, przewinąć, powiększyć, podgłosić. Jest to naprawdę bardzo ważna kwestia, której nie zrobisz na szkoleniu stacjonarnym, gdzie wrócisz do domu i później będziesz sobie przypominać, co ktoś tam powiedział i sprawdzać w notatkach, czy zdążyłam to napisać. Takim oto sposobem utrwalisz sobie po prostu najzwyczajniej w świecie wszystkie szczegóły, które są potrzebne w procesach pralniczych. I nie ma szans na zapomnienie czegokolwiek. A jeśli zdarzyłoby Ci się, że potrzebujesz sobie czegokolwiek przypomnieć, bardzo ważną kwestią jest to, że możesz wrócić z powrotem na praczeonline.pl, kliknąć w górnym prawym rogu w wersji komputerowej lub na mobilnej wersji w dolnym prawym rogu w niebieski przycisk, zalogować się do panelu klienta i tam wybrać poszczególną tematykę szkolenia, czy kompleksowego, czy uzupełniającego, w zależności od wykupionego przez ciebie pakietu i wrócić z powrotem to przesłuchać. Takiej możliwości w szkoleniach stacjonarnych niestety nie ma. Przewagi szkolenia online nad szkoleniami stacjonarnymi mógłbym wymieniać bardzo wiele. I tak na przykład, jeżeli masz pracę na etacie, Całodniowy wyjazd na szkolenie do innego miasta, które jest oddalone czy 50, 100, czy tym bardziej 500 kilometrów, to jest bardzo duża operacja. Tak, musisz brać urlopy, noclegi, płacić za bilety, płacić za wyżywienie, organizować czas z odbiorem z przedszkola, ze szkoły swoich dzieci. To jest naprawdę bardzo uciążliwe. Wspomniałem wcześniej o dzieciach. Jeżeli masz małe dzieci lub dzielisz opiekę ze swoją żoną, partnerką życiową i tak dalej, lub jesteś sam lub sama wychowujesz dzieci, no wyjazd na tego typu szkolenie, gdzie będziesz siedzieć cały, cały dzień, kiedy ktoś tłumaczy na rzutniku, co powinno się zrobić, no to jest po prostu kwestia absurdalna. Bo możesz spokojnie korzystać z platformy szkoleniowej, kiedy na przykład uśpisz dziecko o godzinie 19, 20 i wtedy zalogujesz się do platformy szkoleniowej i z powodzeniem możesz kontynuować naukę, szkolić się, uczyć, zapisywać pytania, pytać na czacie, pytać na WhatsAppie, pytać w innym późniejszym terminie i bez problemu szkolić się do woli. Niezależnie skąd jesteś, przemierzanie setek, czy tysięcy, czy dziesiątek kilometrów pociągiem, samochodem, motorem, czy jakimkolwiek środkiem komunikacji, to jest totalny absurd. Strata czasu, pieniędzy i tak naprawdę myślę, że jak wrócisz z powrotem do domu, to i tak bardzo wiele rzeczy będzie trzeba sobie odświeżyć, dopytać jeszcze i tak dalej. Nie jest w stanie człowiek fizycznie zapamiętać wszystkich tematów ze szkoleń, których się jest stacjonarnie. Nie wspomnę tutaj o potężnych kosztach, bo co z tego, że zapłacisz powiedzmy tą samą cenę za szkolenie online'owe lub deko taniej, może 20-50 zł, jak kiedy doliczysz swój czas, swoje pieniądze na paliwo, koszty transportu, koszty noclegów, koszty dojazdu i tak dalej, no to będzie naprawdę niewspółmierna różnica. Myślę, że ten czas, który poświęcisz na dojazd na szkolenia stacjonarne, można spokojnie i zdecydowanie lepiej spożytkować, spędzając go na swoim ulubionym hobby, na spacerach z dziećmi, na robienie tego, na co ci brakuje czasu, kiedy normalnie pracujesz na etacie. No i najważniejsza sprawa jest też taka, że to jest naprawdę, tak naprawdę bardzo duży komfort psychiczny. Nikt nad tobą nie stoi, nikt się nie patrzy, nikt nie patrzy na ręce. Nie jesteś oceniany, nie jesteś angażowana zbytnio w jakieś odpowiedzi. Szkolisz się dotąd, aż twój umysł, rozum w sposób twój indywidualny to pochłonie. Nie masz żadnego pręgierza, kończysz szkolenie kiedy chcesz, zatrzymujesz dany instruktaż wideo, daną lekcję na tym poziomie kiedy chcesz. Widzisz postęp na platformie szkoleniowej, ile już tego czasu szkolenia, ile procent szkolenia już masz za sobą. Kończysz kiedy chcesz, cofasz się kiedy chcesz i mam wiele osób takich, które przeszkoliły się rok, 2, 3, 5 lat temu i widzę, jak dzisiaj chodzą po platformie szkoleniowej, przypominają sobie lub wysyłają często gęsto na przykład na WhatsAppie Zdjęcie z telewizora, na którym oglądają odcinki szkoleń z platformy szkoleniowej. Na stacjonarnych szkoleniach zazwyczaj nie ma czasu na to, żeby zrobić notatki, chyba że jesteś naprawdę takim mistrzem świata w robieniu notatek, których mogę pochwalić się, że jestem ja. Chociaż mi też nie udaje się do końca aż tak szybko wszystkiego zanotować. Na szkoleniu online'owym, na platformie szkoleniowej spokojnie możesz sobie zatrzymać, zanotować wszystkie ważne kwestie, które są istotne, wrócić z powrotem, kliknąć pauzę, znowu play, obejrzeć dalej, zanotować to, co jest dla Ciebie istotne, a jeżeli potrzebujesz wrócić z powrotem, to najzwyczajniej w świecie wracasz, odsłuchujesz, notujesz, uzupełniasz notatki. Generalnie na platformie szkoleniowej mamy ponad 100 lekcji instruktażowych i 45 godzin wideo. Jeśli miałbyś na żywo tak naprawdę to wszystko zobaczyć, to minęłoby zapewne dobre 3 tygodnie, żeby non-stop to wszystko słuchać, non-stop to wszystko studiować, więc pomyśl sobie, jak mało wiedzy na szkoleniach stacjonarnych jest przekazywane. Co z tego, że dostaniesz jakiś konspekt kilkustronicowy, który gdzieś tam ci odświeży cząstkowo wiedzę. Kiedy tutaj na platformie szkoleniowej możesz się cofnąć, zobaczyć, jak to robi praktyk. W praktyce nie tylko to, że pokazuje swój odkurzacz, którym prał gdzieś tam 10 lat temu, bo to jest nieistotne. Ważne jest to, co się dzieje tu i teraz. Według aktualnych trendów, tematów związanych z chemią, według aktualnych technologii i praktycznych przede wszystkim zastosowań, bo też musimy zauważyć to, że bardzo często jest tak, że czy stosowanie środków chemicznych widoczne na etykietach produktów, czy też opisach użytkowania sprzętu mocno często różni się od tego, co powinniśmy robić w rzeczywistości. Najważniejszy z tego wszystkiego jest też fakt i podkreślę to, że jeżeli skończysz szkolenie, dostaniesz certyfikaty, zaczniesz pracować i będziesz potrzebowała wrócić z powrotem, żeby dowiedzieć się, jak raz jeszcze poszczególne procedury odplamiania, poszczególne procedury usuwania zapachów, poszczególne procedury impregnacji tkanin, prania poszczególnych materiałów. Możesz spokojnie zalogować się do platformy dzisiaj, za miesiąc, za rok, za dwa. A co najważniejsze jest to, że ta platforma szkoleniowa również jest aktualizowana 2 razy do roku. O najnowsze trendy, o najnowszą chemię, o najnowsze techniki. W części takich vlogów merytorycznych aktualizowana o takie przemyślenia totalnego praktyka, czyli osoby w mojej postaci, która jest czynnym usługodawcą w branży czystości, we wszystkich tematach, które znajdziesz na platformie szkoleniowej. I kiedy tylko dochodzi jakiś temat, który można lepiej rozwiązać, można sprawniej rozwiązać, są środki chemiczne, które lepiej działają i są rekomendowane, żeby nam się lepiej pracowało, albo też kwestie związane z reklamą, z marketingiem, z różnymi takimi uwarunkowaniami rynkowymi, ilości zleceń, wycen zleceń. W części merytorycznej, czyli vlogach, wideo, spokojnie można o tym wszystkim posłuchać. Dlatego uważam, że szkolenia online organizowane na platformie szkoleniowej praczeonline.pl której jestem autorem, są zdecydowanie lepszym rozwiązaniem niż szkolenia stacjonarne. Oczywiście, jeżeli połączymy całą metodologię, którą stosuję osobiście, czyli najpierw szkolenia na platformie szkoleniowej, które przechodzisz kompleksowo, bardzo solidnie, uczciwie i od A do Z, a później umawiasz się na szkolenie stacjonarne całodniowe i nie takie szkolenie, na którym siedzimy, opowiadamy sobie jakieś rzeczy, pijemy herbatkę i jemy ciasteczka, tylko szkoleniem, w którym od rana, najczęściej od 7, 6:30, 7, kto był, to potwierdzi, pracujemy na żywym organizmie i nie tylko jednej kanapie. Często gęsto jest to kilkanaście, kilkadziesiąt, nawet zdarzało się, że mieliśmy i po 100 parę mebli. Mówię tutaj też o ilości krzeseł, mniejszych, większych. Wiadomo, że się nie zrobi 100 rogówek, żeby zaraz tutaj wspaniali hejterzy, którzy mają zbyt dużo czasu, się zbytnio nie doktoryzowali, ale ten dzień szkoleniowy wtedy jest bardzo efektywny i łącząc jedną rzecz, czyli platformę szkoleniową i drugą rzecz, czyli szkolenie stacjonarne w mojej autorskiej formule, wtedy masz 100% pewności, a nawet więcej, że z powodzeniem i z pełną dozą informacji wchodzisz w rynek usługowy. Dodatkowo, jeżeli zdecydujesz się na to, żeby wraz ze mną skompletować całe Twoje wyposażenie, ekwipunek, czyli maszyny, chemię i akcesoria i działania marketingowe, reklamowe, to jest 100% skuteczności w temacie efektywnej i długiej, bardzo dochodowej pracy w branży czystości. Zapraszam Ciebie serdecznie do zapoznania się z ofertą szkoleń na platformie szkoleniowej praczeonline.pl. Pozdrawiam serdecznie, Adam Lach.